Koń. I konie wystartowały. Na prowadzeniu po starcie Hybryda. Jest tam też Kornwalia i Habana, następnie Sundari i Ela. Z tyłu pozostały Tezea i zamyka stawkę Miła Melodia. Kornwalia i Foxy Noxy na prowadzeniu. Kornwalia, Foxy Noxy. Następnie Hybryda razem z Habaną. Czoło stawki blisko siebie. W odstępie za stawką Miła Melodia. Kornwalia, Foxy Noxy na prowadzeniu. Następnie Ela i Habana. Konie już w połowie zakrętu, prowadzące bardzo blisko siebie. Na pierwsze miejsce przesunęła się Ela i prosta finiszowa. pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika, konie blisko siebie. Jest tam Ela, jest Foxy Noxy, jest blisko Habana, która wychodzi po zewnętrznej. Ela, Habana, Habana już na prowadzeniu. Habana, trzysta metrów do celownika, środkiem przesuwa się Sundari. Habana, Ela, Sundari, dwieście metrów. Ela, Habana, Sundari. Zapowiada się walka do ostatniej chwili. Habana, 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 Sundari, Ela. Habana, Sundari, Era, Kornwalia, Foxy Noxy, Hybryda, Tezea i Miła Melodia.